Czy ona pana zdaniem miała wpływ na decyzję wyborców?
W moim przekonaniu nie, niekoniecznie.
Ta wczorajsza, nie mówię o tej pierwszej.
Chyba nie. I według mojej oceny to ona mogła raczej zniechęcić do polityków, bo ta debata wczorajsza była bardziej agresywna. No ona się tym różniła od tej pierwszej debaty. Chociażby to, że Andrzej Duda już nie używał, nie posługiwał się określeniem panie prezydencie, tylko mówił pan Komorowski.
Pan Komorowski.
Prawdopodobnie takie były wskazania jego doradców, żeby w ten sposób podkreślił swoją jakby niezależność i nie takie poddaństwo jak w pierwszej chwili, że w ogóle okazywanie zbytniej grzeczności nie popłaca. Ciekawa zresztą strategia. Więc na ile taki element mógł zadziałać negatywnie z kolei na Andrzeja Dudę, to jest pytanie, którego się w tej chwili nie rozstrzygnie. Więc była bardziej agresywna i była bardziej emocjonalna z pewnością. Obydwaj kandydaci już się tak angażowali. Nie odpowiadali właściwie, ze dwa albo trzy pytania zostały w ogóle puszczone. Oni nie odpowiedzieli na te pytania, tylko odpowiadali na te poprzednie i atakowali się nawzajem. Właściwie to mówili to, co chcą powiedzieć, ale adresowali to pod adresem kandydata.
Mówili to, co chcą powiedzieć.
To nie były odpowiedzi na pytania dotyczące konkretnych rzeczy, tak żeby ich sprawdzić. Albo unikali od odpowiadania na tego typu pytanie, albo uważali, że znowu atakowanie bezpośrednie bardziej oddziała na wyborców, co też jest ciekawą taktyką, pewnie zaleconą przez jakichś psychologów, ale nie wiem na ile skuteczną. Więc tak w sumie rzecz biorąc, ona tak merytorycznie wypadła w moim przekonaniu gorzej i mogła zniechęcić do polityków. Mnie by zniechęciła.